Dziś, po 70 latach od tamtych wydarzeń, możemy i chcemy zaprosić Państwa na wspólne i uroczyste świętowanie Dnia Zwycięstwa.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców do udziału w uroczystościach związanych z Dniem Zwycięstwa. To symboliczna nieco data, bo równa 70 lat od zakończenia II wojny światowej, najstraszliwszej z wojen, jakie kiedykolwiek dotknęły świat. Mówimy o tej rocznicy również w szczególnych okolicznościach. Jeszcze kilka lat temu wydawało nam się, że wojna to już przeszłość, że jest ona zamknięta na kartach historii. Okazuje się, że nie ma bezpiecznego okresu, nawet tutaj w Europie, że różne zdarzenia mogą nas dotknąć. Więc jest to też okazja do takiej refleksji, co my wszyscy możemy zrobić, żeby żyć w świecie, w którym panuje pokój, w którym panuje zgoda, w którym nie dochodzi do konfliktów zbrojnych, bo nie ma dobrych wojen.
Zapraszamy 8 maja o godzinie 12 pod pomnik Zwycięstwa na Placu Grunwaldzkim. W programie wystąpienie okolicznościowe prezydenta miasta oraz program artystyczny Chwała Bohaterom w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Jubilat ze Świdnickiego Ośrodka Kultury oraz Świdnickiej Orkiestry Dętej. Tego samego dnia wieczorem zapraszamy na koncert Panny Wyklęte Wygnane. Wystąpią Kasia Kowalska, Lilu, Marcelina, Kasia Malejonek oraz Maleo Reggae Rockers. Bilety ciągle jeszcze dostępne w sprzedaży informacji turystycznej. Koncert odbędzie się o godzinie 18 w sali teatralnej, a o godzinie 19 na śpiewanki patriotyczne Zaśpiewajmy za cały nasz kraj wspaniały. Na dziedziniec przy wieży ratuszowej zaprasza czwarte ELO w Świdnicy. Tadeusz Grabowski, Powiat Świdnicki, Świdnicki Ośrodek Kultury. Wstęp wolny.